There's a world inside my head. I get lost in here from time to time. No one has a spare key, the only one is inside of me. Go. I don't really dare, dare to escape. Fall out in and out of space.
Witam Was serdecznie z malowniczego Hallstatt. Tak jak mówiłem Wam wcześniej, czy tam mogliście, mogliście zobaczyć na Instagramie w ostatnim moim poście, wyjechaliśmy do Słowenii, lecz po drodze postanowiliśmy zajechać do malowniczego Hallstatt, tylko ze względu na to, że dawało nam to jakieś ekstra dwie godziny jazdy. No i zaraz zobaczycie, czy warto było. Ogólnie parking. W samym centrum udało nam się tutaj znaleźć miejsce parkingowe. To koszt trzy euro za godzinę. My planujemy zostać tu mniej więcej jakieś dwie godziny. Szybko coś zjemy. Widziałem fajną budę z burgerem. sześć euro za burgera zaraz przy parkingu. Powiem wam, że cena dość spoko, tym bardziej, że słyszałem, że ceny tutaj są kolosalnie wysokie. Lecimy zobaczyć nad jeziorko.
I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he had wrote. It said, son, when you grow up, you'll be fine.
Tak jak mówiłem, wspominałem wcześniej, jesteśmy w Hallstatt. Hallstatt położony jest w Alpach Salzburskich w Austrii na wysokości pięciuset jedenastu metrów. Populacja tego małego miasteczka to siedemset sześćdziesiąt osiem. Tak nie byłem pewny w sumie, bo wspomniałem to jakiś czas temu to przeczytałem i mówię teraz w tym momencie z pamięci. Mam nadzieję, że was nie okłamałem, ale coś koło tego. Mogą być jakieś jednostki niezgodne, małe.
What do I believe? What makes me feel it to write you this song? Two hours a day, five months in a year. Oh, I loved you too long. You keep blowing me out, I keep holding you in.
Nie wiem, czy wiecie, ale Hallstatt znajduje się na światowej liście dziedzictwa UNESCO. Jest to bardzo turystyczne miasto, nawet w dzisiejszą pogodę. W sumie myśleliśmy, że będzie padało, bo jechaliśmy jakieś dwadzieścia kilometrów stąd, lało. Konkretnie wjechaliśmy tutaj, jest takie, że tak powiem, okienko pogodowe. I mimo tego, że pogoda była zapowiadana tutaj deszczowa, jest bardzo dużo turystów, jest dość ciasno. To wyobraźcie sobie, co tu się dzieje, jak jest ładna pogoda. Taka ciekawostka odnośnie tego miejsca to jest to, że w dwa tysiące dwunastym roku Chińczycy wybudowali totalnie taką samą replikę miasta, gminy, u siebie w Chinach. Co wywołało to dość duży skandal tutaj w Austrii. Budowa trwała rok i koszt tej budowy wyniósł dziewięćset czterdzieści osiem milionów dolarów. Więc jeżeli będziecie gdzieś w Chinach, a nie po drodze wam jest zajechanie do Hallstatt i zobaczenie tego miasteczka na żywo, możecie pojechać tam. Ogólnie ta miejscowość uchodzi za dość drogą, jeżeli chodzi o wyjście gdzieś do restauracji, napić się piwa w jakimś lokalu. Znaczy z tego co widzę, możecie znaleźć tutaj jakieś miejscowe food trucki lub budy z kebabem, z burgerem, gdzie jesteście w stanie sobie zjeść do siedmiu euro za burgera lub kebaba. Więc jest dobra opcja, ponieważ za jakiekolwiek danie w restauracji tutaj, z tego co widzę, przechodząc, patrząc na te wszystkie cenniki, to dyszka, czyli tak zwane poczciwe dziesięć euro, to jest minimum, żeby cokolwiek zjeść.
Ogólnie zwiedzenie tej miejscowości to było po części nasze ciche marzenie do spełnienia. Tylko że chcieliśmy tutaj zawitać zimą. Ale teraz jadąc tymi drogami tutaj, dochodzę do wniosku, że chyba raczej swoim autem tutaj nie wjechał, ponieważ jest dość stromo i wąsko. I mogą być kłopoty, ale nam wpadła pogoda. My już właśnie wracamy ze zwiedzania. Będziemy opuszczać Hallstatt. Spędziliśmy tutaj chyba prawie jakieś dwie godzinki, tylko i wyłącznie dlatego, że musimy jechać na Słowenię, do miejsca naszego docelowego, w okolice Bledu. No i przed nami jeszcze jakieś trzy i pół godziny. Jeżeli chodzi o Hallstatt, to bardzo polecam zwiedzić to miejsce. Bardzo malownicze miejsce, jeżeli ktoś lubi góry, jeziorka, bajeczne pejzaże, to jest miejsce, które musisz zobaczyć, oczywiście. A samo zwiedzenie go nie powinno ci zająć dłużej jak dwie godziny, chyba że masz zamiar wjechać kolejką na kopalnię soli, która jest jedną z najsławniejszych, a znajduje się tuż za mną, tam w górach. Można wjechać tam kolejką. I jakiś rejsik promem też jest tutaj do zrobienia, lecz na to trzeba mieć czas. No my tego czasu nie mamy, musimy jechać dalej, więc sobie po prostu spełniliśmy swoje ciche marzenie, zwiedziliśmy te miejsce, zobaczyliśmy i lecimy dalej. Więc żegnam was z tego przepięknego miejsca. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie dla tych, co już to zrobili. Dzięki wielkie, piona i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się.